Cześć, tu Monika Chodyra, coach od zarządzania. Poznaj swoją moc zarządzania, autorski program dla szefów i liderów. Dzisiaj odpowiedź z cyklu Zadaj pytanie trenerowi i uwaga, mówię, jakie dostałam ciekawe i bardzo tak naprawdę wielowymiarowe pytanie od właściciela swojego biznesu, który mówi: Monika, co robić? Siada mi energia, siada mi i równocześnie siada mi sprzedaż. Co zrobić, żeby uniezależnić się od własnych spadków formy, żeby uniezależnić spadki biznesu od spadków własnej formy. I tak jak już mówiłam w poprzednich nagraniach, rzeczywiście skala wyzwań menadżera, który pracuje w dużej korporacji, jest totalnie różna od skali wyzwań właściciela swojego biznesu, swojej działalności i to niezależnie, czy to jest firma wtedy jednoosobowa, czy pięcioosobowa, ale rzeczywiście skala taka menadżerska, biznesowa rzeczywiście jest inna. I w tym momencie właściciel małego biznesu, przepraszam, jeżeli mówię rzeczy oczywiste, ale trochę zapomina, że w dużej mierze tak naprawdę zajmuje się czasami kilkoma obszarami, które w normalnej firmie są przypisane pięciu różnym etatom, pięciu różnym stanowiskom. To jest pierwsza rzecz. O tym zapomina właściciel małego biznesu, że często jest zmęczony, że często jest przepracowany i z tego powodu naraża się na różne, że tak powiem, kraksy w biznesie, bo działa, działa, działa do któregoś momentu, a potem siada mu energia i kiedy jest tak naprawdę najważniejszym narzędziem, jednocześnie i właścicielem, i narzędziem w swoim biznesie, to zupełnie normalne jest, że kiedy jemu siada energia, to jego biznes siada, bo po prostu jest tak niezbyt dobrze skorelowany, w sensie niezbyt dobrze ma poukładany biznes i swoją działalność, czyli po pierwsze odpowiedź brzmi: zastanów się, kiedy odpoczywasz, co jest Twoim czasem na ostrzenie piły, czyli odpocznij, szefie, odpocznij, myśl o sobie, możesz zatrucić, możesz mieć tendencję do zatracania swojej własnej perspektywy osobistej. To jest raz. Dwa, skup się na swoim portfelu biznesowym, w sensie zobacz, co masz na półce, w sensie jakie produkty. Pomyśl sobie, że każdy mały biznes jest jak mały sklep i zastanów się, czy czasami nie jest tak, że w Twoim sklepie na przykład jest tylko i wyłącznie jeden towar, bo to jest trochę tak, jakbyś miał sklep tylko z jednym produktem i kiedy przestajesz go wytwarzać, no to po prostu ewidentnie sprzedaż siada. Metafora ze sklepem i z takim podejściem, że przepatrz właśnie swoje towary, przepatrz swoje usługi, zobacz, co masz, jak masz zbudowany portfel swoich produktów czy usług, bo z usługami to już w ogóle jest, też czasami jest to dla wielu osób wyzwanie, czyli właściciel biznesu, który jest usługodawcą, trochę też zapomina o czasie, kiedy zajęty jednym projektem nie prowadzi, że tak powiem, działalności, która przynosi mu inne korzyści. Zatem jeszcze raz, do każdego szefa własnego biznesu, któremu poszło tak, co jest naprawdę powszechnym wyzwaniem, co zrobić, żeby nie tracić swojej sprzedaży, żeby nie tracić zysków, mając spadki formy, to po pierwsze uniezależnić, tak, czyli przestać uzależniać biznes od swojej formy. Obojętnie, czy jesteś chory, czy jesteś na wakacjach, Twój biznes ma się kulać, obojętnie jakiej jest wielkości. A zatem przepatrz swoje produkty, przepatrz swoje usługi, zobacz, z ilu obszarów tematycznych, tak, składa się Twoja sprzedaż. Zacznij myśleć o tak zwanych tych dochodach pasywnych, w sensie co możesz, kiedy możesz zarabiać swoją obecnością i sobą osobiście, a kiedy możesz zarabiać poprzez swoje usługi i produkty nie bezpośrednio. I tak na szybko to tak naprawdę jest chyba jedna podpowiedź, a taka duchowa też, energetyczna, no to pomedytuj. Naprawdę pomedytuj, bo wszystkie odpowiedzi, powiem to tak coachingowo mocno, wszystkie odpowiedzi są w tobie. Zapewne jest taki moment kryzysu, jest najlepszym momentem takiego urealnienia i tak naprawdę zobaczenia takiego statusu trochę. Po prostu zobaczyć, gdzie jestem, jak pracuję, czego chcę, czego potrzebuję, jak mój biznes działa dla innych, w jaki sposób służy im, tak, i jakim grupom docelowym poszczególnie, a w jaki sposób mi i jak chcę, żeby było. Daję też jedno z powiedzeń naszych tutaj właśnie na moich warsztatach coachingowych. Często mówimy, że ma być taka kropka i od linii, czyli słynne tak to nie będzie. I też podziękuj tak naprawdę za taki kryzys, bo taki kryzys jest też bywa takim momentem zwrotnym, może być momentem zwrotnym, że zaczniesz działać tak, żeby Tobie to służyło, bo czy Ty jesteś dla biznesu, czy biznes jest dla Ciebie. Proste, a czasem takie trudne. Pozdrawiam Cię serdecznie. Coach dla menadżerów, coach dla biznesu.pl, Monika Chodyra. Zapraszam na mój kanał.